Cześć! Witamy w naszym filmie. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo powszechnym problemie, który dotyczy wielu starszych osób. Skurcze nóg, szczególnie w nocy, oraz trudności w poruszaniu się. To dość powszechne dolegliwości, które mogą znacznie wpływać na jakość życia. Dobre wieści są takie, że istnieją skuteczne rozwiązania, które mogą pomóc złagodzić te dolegliwości i poprawić mobilność. W tym filmie przedstawimy, jak odpowiednia dieta, a zwłaszcza konkretne produkty spożywcze, mogą pomóc w walce z tymi problemami. Przedstawimy skuteczne i naturalne metody, które mogą pomóc zmniejszyć liczbę skurczów nóg i poprawić zdrowie mięśni, co będzie miało pozytywny wpływ na Twoje codzienne życie. Zanim przejdziemy do szczegółów, zachęcam do zostawienia komentarza, polubienia filmu i subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, że na końcu filmu czeka na Ciebie bardzo ważna wiadomość, która pomoże Ci w pełni zrozumieć, jak poprawić swoje zdrowie. Jajka są jednym z najlepszych źródeł białka wysokiej jakości i witamin, które mogą pomóc w zapobieganiu skurczom nóg, szczególnie w przypadku osób starszych. Białko zawarte w jajkach jest niezbędne do utrzymania zdrowych mięśni i zapobiegania ich osłabieniu, co jest kluczowe w walce z problemem skurczów, zwłaszcza nocnych. Jajka pomagają również w walce z sarkopenią, czyli utratą masy mięśniowej, która często pojawia się wraz z wiekiem. Odpowiednia ilość białka w diecie jest niezbędna, aby utrzymać mocne i sprawne mięśnie, co ma bezpośredni wpływ na zmniejszenie częstotliwości i intensywności skurczów nóg. Jednym z najważniejszych składników odżywczych zawartych w jajkach jest witamina D. Jest ona kluczowa dla wchłaniania wapnia, co wspomaga funkcjonowanie mięśni. Wysoki poziom witaminy D pomaga utrzymać odpowiednią ilość wapnia w organizmie, co jest niezbędne do prawidłowego działania mięśni, zapobiegając ich skurczom. Kolejnym istotnym składnikiem jajek jest witamina B dwanaście, która ma kluczowe znaczenie dla funkcji nerwów. B dwanaście pomaga utrzymać zdrowe układy nerwowe, zapobiegając skurczom, które mogą być związane z neuropatią. Ponadto, cholina zawarta w jajkach odgrywa rolę w ochronie funkcji nerwowych i wspiera zdrowie układu nerwowego. Chociaż jajka zawierają cholesterol, badania wykazały, że ich spożycie w umiarkowanych ilościach, około trzy do czterech jajek tygodniowo, nie wpływa negatywnie na zdrowie serca u większości ludzi. Dlatego nie musisz się martwić o cholesterol, gdy dodajesz jajka do swojej diety.
Jajka mogą odegrać kluczową rolę w wspomaganiu regeneracji mięśni w nocy, kiedy to skurcze nóg są najbardziej uciążliwe. Dzięki zawartości białka, witamin i minerałów, jajka pomagają zapewnić odpowiedni poziom składników odżywczych, które wspierają funkcjonowanie mięśni i nerwów, zmniejszając tym samym ryzyko wystąpienia skurczów podczas snu. Białko zawarte w jajkach jest szczególnie ważne w procesie odbudowy mięśni po całym dniu aktywności. Pomaga to utrzymać mięśnie w dobrej kondycji, co ma bezpośredni wpływ na ich zdolność do rozluźniania się w nocy, zmniejszając tym samym prawdopodobieństwo skurczów. Również witamina D zawarta w jajkach odgrywa ważną rolę w utrzymaniu równowagi elektrolitowej w organizmie, co jest kluczowe dla zapobiegania skurczom nocnym. Dzięki witaminie D organizm lepiej wchłania wapń, który wspiera funkcjonowanie mięśni, zapobiegając ich niekontrolowanemu skurczeniu się. Jeśli masz problemy zdrowotne, takie jak choroby nerek lub cukrzyca, warto dostosować ilość spożywanych jajek do swoich indywidualnych potrzeb. W takich przypadkach może być konieczne ograniczenie spożycia jajek lub ich zastąpienie innymi źródłami białka, zgodnie z zaleceniami lekarza. Włączenie jajek do codziennej diety w celu zapobiegania skurczom nocnym może stanowić prostą, ale skuteczną strategię, by poprawić komfort snu i zdrowie mięśni. Banany to jeden z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów na zapobieganie skurczom nóg, szczególnie w starszym wieku. Dzięki wysokiej zawartości potasu, który jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni, banany stanowią doskonały sposób na utrzymanie równowagi elektrolitowej w organizmie. Potas pomaga w regulowaniu skurczów mięśniowych i wspiera ich efektywne rozluźnianie, co jest kluczowe w zapobieganiu skurczom, zwłaszcza w nocy. Niedobór potasu w organizmie może prowadzić do częstszych i bardziej intensywnych skurczów nóg, a to zjawisko jest szczególnie powszechne wśród osób starszych. Regularne spożywanie bananów pomaga wyrównać poziom potasu, co przyczynia się do zmniejszenia ryzyka skurczów i poprawy ogólnego zdrowia mięśni. Ponadto, banany są doskonałym źródłem magnezu i witaminy B sześć, które odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu funkcji mięśni i nerwów. Magnez pomaga zmniejszyć nadmierną pobudliwość mięśni, co z kolei redukuje ryzyko skurczów. Witamina B sześć z kolei wspomaga metabolizm białek i produkcję czerwonych krwinek, co jest niezbędne dla zdrowia mięśni. Dzięki tym składnikom, banany działają jak naturalny środek przeciwskurczowy, poprawiając nie tylko stan mięśni, ale także ogólną regenerację po wysiłku fizycznym. Spożywanie jednej do dwóch bananów dziennie, szczególnie w godzinach popołudniowych lub wieczornych, może znacząco wpłynąć na zmniejszenie liczby skurczów nóg, zwłaszcza tych nocnych.
Warto jednak pamiętać, że osoby z cukrzycą powinny spożywać je z umiarem, ze względu na zawartość cukrów prostych. Banany to proste, naturalne rozwiązanie, które może stać się kluczowym elementem diety osób starszych, pomagając w utrzymaniu zdrowych mięśni i zapobieganiu uciążliwym skurczom nóg. Banan jest nie tylko doskonałym źródłem potasu, ale także pomaga utrzymać równowagę elektrolitów w organizmie, co jest kluczowe w zapobieganiu nocnym skurczom. Skurcze nocne często występują, gdy organizm nie ma wystarczającej ilości elektrolitów, takich jak potas, magnez i wapń, co prowadzi do nadmiernej pobudliwości mięśni i ich skurczu. Regularne spożywanie bananów przed snem może pomóc w uzupełnieniu tych ważnych składników odżywczych, szczególnie potasu, który pomaga zrelaksować mięśnie i zapobiec ich skurczom. Banany są także bogate w węglowodany, które stanowią doskonałe źródło energii, a ich naturalna zawartość błonnika wspomaga trawienie i pomaga w utrzymaniu stabilnych poziomów cukru we krwi przez całą noc. Aby zoptymalizować działanie banana w zapobieganiu nocnym skurczom, warto spożywać go około trzydziestu minut do godziny przed snem. Możesz go jeść samodzielnie lub dodać do lekkiego posiłku, na przykład jogurtu lub owsianki. Dzięki temu organizm będzie miał wystarczająco dużo czasu, aby wchłonąć składniki odżywcze, które pomagają w nocnej regeneracji mięśni. Dla osób z cukrzycą, które muszą monitorować poziom cukru we krwi, ważne jest, aby spożywać banany w odpowiednich ilościach, dostosowanych do ich indywidualnych potrzeb. Jeśli jesteś w grupie ryzyka, skonsultuj się z lekarzem, aby ustalić, ile bananów możesz spożywać dziennie. Podsumowując, banan to prosty, ale skuteczny sposób na zmniejszenie ryzyka nocnych skurczów. Zawarte w nim składniki odżywcze przyczyniają się do poprawy zdrowia mięśni i zapewniają im odpowiednią regenerację w nocy. Orzechy i nasiona to doskonałe źródło wielu składników odżywczych, które wspierają zdrowie mięśni i zapobiegają skurczom, zwłaszcza wśród osób starszych. Są one bogate w magnez, potas, białko oraz zdrowe tłuszcze, które pomagają w utrzymaniu równowagi elektrolitowej w organizmie i poprawiają funkcjonowanie mięśni. Magnez odgrywa kluczową rolę w relaksowaniu mięśni oraz zapobieganiu ich nadmiernej pobudliwości. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważny jest magnez dla zdrowia układu nerwowego i mięśniowego, a jego niedobór może prowadzić do częstych skurczów. Orzechy takie jak migdały, orzechy brazylijskie i nasiona dyni są bogate w ten minerał, dzięki czemu mogą pomóc w jego suplementacji. Ponadto orzechy zawierają zdrowe tłuszcze, w tym kwasy tłuszczowe omega trzy, które wspomagają krążenie krwi i zmniejszają stan zapalny w organizmie. Dzięki temu mięśnie są lepiej odżywione, a proces ich regeneracji po wysiłku jest szybszy.
Regularne spożywanie orzechów i nasion pomaga w utrzymaniu elastyczności mięśni i zmniejsza ryzyko skurczów. Innym ważnym składnikiem w orzechach i nasionach jest witamina E, która działa jako silny przeciwutleniacz, chroniąc komórki przed stresem oksydacyjnym. Dzięki temu proces regeneracji mięśni jest bardziej efektywny, a skurcze stają się mniej powszechne. Osoby, które regularnie trenują lub mają tendencję do częstych skurczów, powinny rozważyć włączenie orzechów i nasion do swojej codziennej diety. Można je jeść jako przekąskę, dodawać do sałatek, muszli, jogurtów lub wypieków. Pamiętaj jednak, by nie przesadzać z ilością, ponieważ orzechy są dość kaloryczne, a ich nadmiar może prowadzić do przybierania na wadze. Podsumowując, orzechy i nasiona to niezwykle wartościowy składnik diety, który wspiera zdrowie mięśni i zapobiega skurczom. Dzięki zawartości magnezu, potasu, witamin i zdrowych tłuszczów pomagają w utrzymaniu równowagi elektrolitowej oraz w redukcji stanu zapalnego, co przekłada się na lepsze funkcjonowanie układu mięśniowego. Orzechy i nasiona nie tylko wspierają zdrowie mięśni, ale również mają zdolność redukowania stanów zapalnych w organizmie, co jest istotne, zwłaszcza u osób starszych. Chroniczny stan zapalny jest jednym z głównych czynników przyczyniających się do częstych skurczów, bólu mięśni oraz ogólnego osłabienia. Regularne spożywanie orzechów i nasion może pomóc w walce z tymi problemami, dzięki ich wysokiej zawartości przeciwutleniaczy, witamin i minerałów. Przeciwutleniacze obecne w orzechach, takie jak witamina E i selen, neutralizują wolne rodniki, które przyczyniają się do uszkodzeń komórek i tkanek, w tym mięśni. Zmniejszając stres oksydacyjny, orzechy pomagają zapobiegać stanom zapalnym w organizmach, co przekłada się na mniejsze ryzyko wystąpienia skurczów. Dodatkowo, kwasy tłuszczowe omega trzy, obecne w orzechach, mają udowodniony wpływ na redukcję stanów zapalnych. Związki te pomagają zmniejszyć aktywność substancji zapalnych w organizmach, co prowadzi do poprawy zdrowia układu mięśniowego i zmniejszenia intensywności skurczów. Spożywanie orzechów takich jak orzechy włoskie czy migdały może być korzystne dla osób cierpiących na chroniczne bóle mięśniowe lub częste skurcze. Warto pamiętać, że nasiona, takie jak nasiona chia, siemię lniane czy nasiona dyni, również mają działanie przeciwzapalne, dzięki dużej zawartości kwasów tłuszczowych omega trzy oraz lignanów. Te nasiona pomagają nie tylko w utrzymaniu zdrowia mięśni, ale także w walce z procesami zapalnymi, które mogą prowadzić do różnych dolegliwości, w tym do skurczów.
Podsumowując, orzechy i nasiona stanowią doskonały sposób na zmniejszenie stanu zapalnego w organizmach, co pomaga w redukcji skurczów mięśniowych. Ich regularne spożywanie wpływa na ogólną poprawę kondycji zdrowotnej, zapobiegając problemom związanym z napięciem mięśniowym. W tym wideo omówiliśmy kluczowe produkty, które mogą pomóc w zapobieganiu skurczom mięśniowym, szczególnie u osób starszych: jajka, banany oraz orzechy i nasiona. Każdy z tych składników odgrywa istotną rolę w utrzymaniu zdrowia mięśni, regulowaniu poziomu elektrolitów, a także w redukcji stanów zapalnych i poprawie ogólnej kondycji organizmu. Warto pamiętać, że nie tylko dieta, ale także odpowiednia hydratacja i regularne ćwiczenia są kluczowe w walce ze skurczami. Odpowiednia ilość wody oraz regularna aktywność fizyczna wspierają równowagę elektrolitową i poprawiają funkcjonowanie mięśni, zmniejszając ryzyko skurczów. Podsumowując, aby zapobiegać skurczom, należy wprowadzić do swojej diety produkty bogate w potas, magnez, witaminę D i kwasy tłuszczowe omega trzy, takie jak jajka, banany oraz orzechy i nasiona. Pamiętaj, że każda zmiana w diecie powinna być dostosowana do Twoich indywidualnych potrzeb zdrowotnych. Dziękuję za obejrzenie wideo. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, zapraszam do komentowania poniżej. Pamiętaj również o subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowiu i dobrym samopoczuciu.